No i trzysta moich autografów rozeszło się jak świeże bułeczki, ale było jeszcze sto dziewczyn w kolejce, także...
Daring, Daring, e, czy możemy chwilę pogadać?
Oczywiście mów.
Chciałam ci podziękować za ten wiersz, który zostawiłeś mi w szafce.
Um, ja nie napisałem dla ciebie wiersza.
Naprawdę? Ale tu jest twój podpis. The Charming. <gasps> Dexter.
Cześć, Dex! To nie jest dla ciebie szczęśliwy dzień zakochanych, he?
Dlaczego mój brat zawsze odbiera mi dziewczyny? To nie w porządku.
Może powinieneś przestać myśleć tylko o swoim bracie i mm, skoncentrować się na kimś innym.
Eee, na kim?
Na sobie. Tracisz tyle czasu porównując się ciągle z Daringiem, a zapominasz, że jesteś super po prostu będąc sobą.
Tak myślisz?
Słowo serca.
Dzięki, Amora.
To był Dexter. Wyobrażasz sobie? Dex jest taki słodki i przystojny. Pójdę mu powiedzieć, że ja... Spóźniłam się.
Gdzie jest ta zabawa?
Jeszcze kawałek.